Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że dołącza do nas pan poseł Witczak. Zachęcamy do tego, żeby odniósł się pan do tego, do czego nie chce odnosić się pan poseł Joński.
Ale chciałbym też powiedzieć, że nie mamy żadnej działki na sprzedaż. Nie mamy żadnej działki na sprzedaż i tutaj na pewno takiej
Panie pośle,
Panie pośle, czekamy na wyjaśnienia.
działki nie uzyskacie,
zapraszamy.
Bardzo prosimy.
Panie pośle,
ani żadnych tubek, ani
Może pan się wytłumaczyć?
może pan wie, panie pośle,
tubek pana Telusa też na pewno dzisiaj nie mamy. Także, ale kawą mogę ugościć, także zapraszam, jakbyście, jakbyście chcieli.
panie pośle, zadam panu jedno pytanie. Zadam panu jedno pytanie. Czy to, co mówi ten przestępca Andrzej Rutkowski, to jest prawda?
Zapraszam serdecznie. Odnieście się do tego, odnieście się do tego, jak to było z działką C P K.
Panie pośle, niech pan nie zagłusza.
Bo działka to
Panie pośle, czy to jest powszechna
Niech pan nie
była
praktyka, że w Platformie
zagłusza.
strategiczna
Zobaczcie państwo.
Obywatelskiej otrzymuje się garnitury od przestępców?
działka, to była strategiczna działka dla
Proszę powiedzieć.
Zobaczcie państwo.
budowy C P K. Mówiliście Państwo, że budujecie C P K, a
Straszna nerwowość w Platformie Obywatelskiej.
Panie, panie pośle, niech pan zobaczy.
sprzedawaliście działki za y, miliony złotych, żeby zarobili swoi.
I już, już się do tego odnoszę.
Co z tubkami dla pana Telusa, co z działkami pod C P K.
Zobaczcie państwo. Nasza partia, gdy tylko pojawiły się pierwsze informacje
Uważam, że dzisiaj
Taka jest plansza
medialne,
powinniście to bardzo
tutaj, panie pośle.
wyciągnęła
jasno,
To trzeba wyjaśnić.
konsekwencje
To
powinniście to bardzo jasno
wobec osób,
trzeba wyjaśnić jak najszybciej.
wyjaśnić.
co do których są wątpliwości. Platforma ucieka. Platforma ucieka, tak jak Dariusz Joński ucieka przed prostymi, wydawałoby się, pytaniami. Przyjmował te korzyści majątkowe, czy ich nie przyjmował?